Nie uzbierało się za dużo generalnie. Jeszcze mi ścieka, o nie! O nie, tracę produkt. To klapanie to wiecie, puder, spokojnie. I spróbuję wykrzesać, o nie! O, uratowana. O nie! Widzieliście, co zrobiłam? Pac, pac, pac! Nie wolno robić pac, ma być pac! Kurde! Jeszcze raz! Cześć! Ja mam na imię Dominika i witam Was na kanale Drogerii Horex. Dzisiejszy film będzie kolejnym challenge'em. Drogeria Horex rzuciła mi wyzwanie, abym wykonała challenge One Dip. Jest to challenge, który polega na tym, że każdego produktu mogę użyć tylko raz. Jedną pompkę podkładu, jeden dozownik żelu do brwi i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Na pewno będę Wam to na bieżąco pokazywać, o co chodzi. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Powiem Wam szczerze, że widziałam kilka filmów w tej tematyce i naprawdę wychodziły zabawnie. Mam nadzieję, że makijaż wyjdzie fajnie, także jeśli jesteście ciekawi, czy uda mi się to wykonać, to oglądajcie dalej. Możemy zaczynać, ja mam kosmetyki przygotowane, będę Wam pokazywała oczywiście, czego używam, jednak tu nie chodzi o kosmetyki, bardziej chodzi o to, czy uda mi się to wszystko wykonać. Podkład, którego będę używała, jest to podkład od marki Collistar. Bardzo go lubię, on jest fajny, kryjący, ma taką fajną konsystencję, natomiast ma <laughs> szpatułkę, więc będę musiała wygrzebać, o tak, ten podkład tak, żeby jak najwięcej uzbierało się na szpatułce i przełożę go na dłoń. <laughs> No nie uzbierało się za dużo generalnie. Jeszcze mi ścieka, o nie! O nie, tracę produkt. Dobra, nałożyłam go sobie na twarz. To jest podkład, który nie zastyga, więc mam y, trochę więcej czasu na pracowanie z nim. I wklepuję. Tu nie będzie jakoś ciężko z podkładem, bo ym, no nabrał się w takiej nie najgorszej ilości. <laughs> Także myślę, że będzie spoko. Gorzej, jeśli chodzi o to, że nie mogę go dołożyć. Bo wiecie, jeden dip, tyle. Yy, też musiałam wybrać taki podkład, żeby wiecie, nie był w takiej buteleczce, której z dzióbkiem, którą się wylewa, bo wtedy to mogłabym sobie cały ten podkład na rękę wylać. I to byłby one dip. Ale tu chciałam, wiecie, tak sensownie to ogarnąć. Jak widzicie, on ma całkiem fajne krycie nawet, więc y, może nie będę musiała się później posiłkować korektorem. Podkład nałożony, więc możemy przejść do korektora. Ja będę używała Always Fabulous od marki Bourjois. Y, tutaj też y, nie będzie najgorzej, ponieważ jest to w miarę nowy produkt, więc dużo się go nabiera. Więc może nie będzie tak źle i na pewno sobie trochę postaram się przynajmniej <laughs> dołożyć krycia w niektórych miejscach. Także one dip jest jedna szpatułka i nakładam pod oczy.
W zasinienia moje. Może troszkę na twarzy. O, i tu, gdzie mam moje trądzikowe blizny. Okej. Nie najgorzej. Blendujemy. Tak wygląda baza. Nie jest najgorzej, powiem Wam szczerze, chociaż ja bym dołożyła troszkę krycia w wewnętrznych kącikach, ale nie mogę. A nie będę oszukiwać, bo sobie obiecałam, że nie będę tego robić. Chcę to zrobić jak najlepiej, w sensie cały challenge. Teraz puder pod oczy. Będę używała pudru od marki Paese, jest to Puff Cloud oczywiście. I tutaj też będę musiała to zrobić w dość fajny sposób. <laughs> W sensie to klapanie to wiecie, puder, spokojnie. Będę musiała po prostu pędzelek cały obtoczyć, tak żeby mi starczyło na jedną i na drugą stronę i jeszcze najlepiej na bruzdy yy, nosowo-wargowe, wargowo-nosowe. Już ustaliliśmy, że ja nie wiem, jak to mówić. Także robię takie wprasowanie tego produktu. Jest też opcja, że będzie tego za dużo, ale wtedy mogę to rozłożyć na inne części twarzy. Okej. Nieźle. Dobra, puder pod oczy mamy rozprowadzony. Całkiem sprawnie to poszło, bo ten pędzel był taki dość spory, więc dużo produktu przyjął. Także to był plus. Teraz cała twarz. Zazwyczaj bym nie pudrowała całej twarzy, tylko okolice czoła, tutaj brody, ale będę używała bronzera właśnie w taki inny sposób niż zawsze, więc wolę mieć pewność, że nic się nigdzie nie przyklei i nie zrobi mi masakry. Czas na puder, tak jak mówiłam, i będzie to Bell, ten Peach. To jest bardzo fajny puder, taki lekko yy, matujący. Praktycznie sekundy minęłyby od tego, żebym yy, kilkukrotnie nałożyła ten puder. W sensie chciałam go nałożyć, nie zrobiłam tego poza kadrem, dlatego yy, robię to z Wami. Boże, moje kosmetyki po tym challenge'u będą wyglądały masakrycznie. Nie wiem, czemu wyłączył mi się tak mózg. Jedną stroną pędzla zrobię tutaj. I drugą tu. Może bym wzięła lusterko. Okej. O dziwo, udało się. Miałam chwilowy problem, ponieważ ja zazwyczaj do brwi, bo teraz przechodzimy do brwi, używam kredki. Natomiast nie miałabym jak jej wydozować, żeby zrobić z tego one dip, dlatego postanowiłam, że użyję pomady. A ja na swoich brwiach nie używałam pomady od jakichś Dwóch lat. Nie, na pewno przesadzam, aczkolwiek na pewno bardzo długo i nie pamiętam swojego wyglądu w brwiach właśnie z pomadą. Jedyna, którą mam, to pomada od marki Benefit, to jest Pomade, to jest chyba jedna z ich najnowszych pomad produktów, dlatego jej sobie użyję, żeby było sprawiedliwie. Więc biorę skośny pędzelek i zrobię takie kółeczko. <laughs> Całkiem sporo się nabrało. Rozpracuję sobie to na wieczku troszkę i z tego wieczka po prostu będę nakładać. Może nawet nie będę potrzebowała większej ilości niż z tego wieczka, bo akurat faktycznie wydziubałam jak szalona. Ok, i malujemy. No, wygląda całkiem naturalnie. Jak będzie za dużo, to po prostu sobie ją wyczeszę. Jedna brew gotowa, teraz <laughs> odwracam pędzelek na drugą stronę i spróbuję wykrzesać... O nie! O, <laughs> uratowana. Yy, spróbuję wykrzesać, co się da. Co ja robię? Co tu się dzieje? Czemu ten pędzelek tak dozuje brzydko? Brwi wyczesałam, ta wygląda nie najgorzej, a ta jak uboga siostra. Nie mogłam sobie tej dziury, którą mam tutaj, załatać tą pomadą, ponieważ skończył mi się produkt na pędzelku, a jak one dip to one dip, także teraz kolejny one dip będzie w żelu do brwi, jest to Maybelline Express Brow i jest to przezroczysty żel, którego również nie będę mogła nabrać podwójnie, także to wszystko, co mam. <laughs> Mam nadzieję, że wystarczy, chociaż nabrało się całkiem sporo. I przeczesuję brwi troszeczkę do góry. Nawet powiem Wam, że chyba trochę za dużo się nabrało, bo on jest dość nowy i jest dość rzadki, jeszcze tak nie, nie ściągnął się konsystencją. Natomiast przynajmniej wiem, że zrobię obie brwi i nie będę miała braków. Dobra, lepiej nie będzie. <laughs> Do twarzy i do oczu użyję sobie paletki od Affect Secret Beauty. I jest to paletka, która ma w sobie też produkty tutaj do twarzy, także użyję sobie teraz bronzera. I to też będzie śmieszne, bo ja nie mam bladego pojęcia, jak to zrobić, żeby zostawić na jednej stronie, przejść na drugą, rozblendować. Ja z bronzerem często długo się bawię, także no to będzie zabawne. Także uwaga, myrdam i koniec. I teraz powiem Wam szczerze, że się strasznie boję, bo tego bronzera jest tak dużo tutaj. Ale nie chcę go strzepnąć, bo mi potem braknie, także dobra. Dobra.
Tu zostawię. <laughs> Przejdę do drugiego. Tu zostawię. Tu poblenduję. Okej, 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 okej. Nie, nie jest tragicznie, zaraz to rozpracujemy. <laughs> Tu też będę chciała troszkę. Bo czemu nie? Na nos. Jest rozmieszczony, jest rozmieszczony, więc teraz wpracuję trochę ten pędzel, chociaż tu już praktycznie nic nie ma. I teraz będę to blendować, żeby nie były takie, wiecie, pomarańczowe plamy, bo on nie jest pomarańczowy ten bronzer, po prostu takie skupisko go w jednym <laughs> miejscu wygląda dość śmiesznie, ale chyba, chyba działa, chyba działa, chyba nie ma plamy, co nie? Nie ma plamy. Nie ma plamy! Druga strona. Tu jest trochę mniej, niestety. Mamy bronzer. Róż. Róż też wezmę sobie w podobny sposób, natomiast wezmę go mniej, bo różu jednak nie chcemy tak dużo jak bronzera, także po prostu zrobię takie i tyle. Także robię i koniec. I kurczę, nawet sporo go tu jest. Chyba trochę szczepne. Jezus, jak to brzmi. Okej, i tu. I tu. Widać? Widać. Na nos troszkę. Uuu, uu, widać! Widać, dobrze. Dobra. Ej, idzie całkiem spoko. W sensie, na razie tylko wkurzyły mnie brwi, ale to dlatego, że ja nie pracuję z pomadą. Tak to byłoby sztos. Baza jest całkiem fajna. Całkiem nie najgorsza, bym powiedziała. Dalej. Rozświetlacz, moi Państwo, i będzie to Strobing Highlighter od Golden Rose. Nie wiem, czy coś będzie widać, bo prześwietla ten metal. I pomieszam sobie... Nie, nie pomieszam, bo bym musiała wtedy pomerdać. Nie, dobra, użyję jednego rozświetlacza i użyję tego złotego. I też zrobię... Koniec. Tu akurat mi przykro, bo ja lubię rozświetlacz, ale... Ale trudno, trzeba go zdawkować. Ej, dobra, jest. Nos, nos. No nos musi starczyć. Wiem, że dużo ludzi tego nie lubi, ale ja totalnie przepadam za rozświetlaczem w tym miejscu. Teraz to rozpracujmy trochę, żeby nie była taka złota pręga.
Słuchajcie, czas na oczy. Tak jak mówiłam, będziemy sobie używali tej paletki z Afektu. Chciałabym y, zrobić jednak trochę bardziej dzienny, ale wyrazisty makijaż, także myślę, że pobawimy się troszeczkę tymi brązami tutaj i zobaczymy, co nam dalej z tego wyjdzie. Chciałabym przykleić rzęsy, yy, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, natomiast no trudno, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Yy, rozpracowałam sobie już troszkę ten korektor na powiece. Przy dziennych makijażach raczej nie używam bazy, także tutaj nie będzie różnicy, czy to zrobię, czy nie. Yy, także, no dobra, zaczynam i wezmę sobie pędzelek i zamoczę najpierw w cieniu nude. O nie! Widzieliście, co zrobiłam? Pac, pac, pac! Nie wolno robić pac, ma być pac! Kurde! Jeszcze raz! Biorę inny pędzelek. Wezmę sobie czysty i przykładam. Obracam go i koniec. I tym będziemy e, robić załamanie. Ok, więc nałóżmy go tak. I o, to może być dobry pomysł, żeby robić raz i dwa, i raz i dwa, tak wiecie. Jogging w make-upie. Raz i dwa, i raz i dwa. Ten kolor mało dał, więc y, zamoczę sobie pędzel w bronzerze, bo czemu nie? Ale pamiętając, co muszę robić. Okej. Tyle. Nawet może trochę za dużo. Będę tego żałować, co nie? <laughs> I siup. I siup. Ok, tu jest trochę więcej, więc tu popracuję. Tu popracuję. Okej, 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 widać. Widać go, nie? Widać. Chcę teraz wzmocnić ten makijaż, więc wezmę sobie może ten tutaj kolorek. I tak samo ciap, obracam i koniec. I może tutaj będę jedną stroną pędzla robić jedno oko, a drugą drugie, a nie tak dzióbkiem. Spróbujmy, co nie? I sam zewnętrzny... O nie, to się może sypać! Nie pomyślałam o tym. Ale delikatnie. Delikatnie, spokojnie, nic się nie dzieje. Jedno, drugie. Nie ma źle, nie ma źle, słuchajcie. Teraz ten y, różowy cień wezmę sobie na mniejszy pędzelek, a może taki bardziej z dzióbkiem, o. I nałożymy na dolną powiekę. Więc robię ciap, obracam go Trochę mało się nabrało, przyznam szczerze, ale trudno. I chciałabym go nałożyć na całą powiekę dolną, ale nie wiem, jak nam to wyjdzie, więc zaczniemy od zewnętrznego kącika, czyli robię tu, o, takie kropeczki może porobię. Druga strona. Czas na y, błysk, ponieważ z matami to już tutaj za dużo nie podziałam, chociaż korci mnie, żeby dołożyć trochę ciemniejszego cienia, ale to może jeszcze y, po błysku. Y, normalnie nałożyłabym go palcem przy takim dzienniejszym makijażu, natomiast y, chcę zrobić tak, żeby ten pędzel obtoczyć z jednej i z drugiej strony, żebym miała, wiecie, na jedno i na drugie oko. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale y, trzymajmy kciuki, żeby wyszło, także wezmę sobie ten różowy, on jest taki łososiowo-różowo-złoty i tyle. Z drugiej strony trochę nie wyszło. Kurde, <laughs> mogłam to zrobić palcem. Ok, i nałóżmy sobie najpierw tak, teraz tak. Kurczę, nawet jak na mnie trochę mało tego błysku, ale już nie mogę wrócić do tego cienia, bo wtedy nie miałoby to najmniejszego sensu. Więc no niestety muszę to jakoś przeżyć. Wezmę sobie teraz rozświetlacz, żeby go nałożyć w wewnętrznych kącikach, bo tutaj nie mam takiego jasnego. I wezmę taki drobniutki pędzelek i ten różowy. A, już chciałam pomyrdać, ale tu nie. Ob... No, obtoczyłam to jakkolwiek, by to brzmiało w tym cieniu. I nakładamy. Jedna strona i druga strona. Nie, tu mi brakło. Tu jest mało, oddaj trochę. Rzęsy i słuchajcie, tu będzie bida straszna, bo ja ogólnie nakładam dwie warstwy tuszu i często zamaczam go z powrotem w opakowaniu, także no tego się boję najbardziej, ale teraz najpierw zalotka przede wszystkim i też, żeby być w klimacie, użyję tylko po jednym razie na każdym oku, więc ciach. Chwilę temu myślałam jeszcze, że może złym pomysłem będzie um, przyklejanie rzęs, ponieważ moje są teraz w bardzo dobrym stanie, ale w sumie po jednej warstwie tuszu może być tak, że będę tego potrzebować. To zawsze wygląda jak morderstwo oczu. No to tusz moim będzie Sky High od Maybelline. To jest jeden z moich ulubionych tuszów. Naprawdę, jeśli nie próbowaliście, to serio, on robi z rzęsami to, co pokazują na TikToku. Także oficjalnie to wszystko, czego mogę użyć na jednym i na drugim oku.
Au. Dziabłam się. O rany. Już widzę, że to nie będzie ładnie wyglądać. W sensie, mm, nie, że nie będzie ładnie wyglądać, tylko no nie będzie to efekt, jaki ja lubię na swoich rzęsach. Bo mimo tego, że ta maskara jest w miarę nowa, no to ona od nowości jest dość, mm, dość gęsta. Także... A tu jeszcze dolne rzęsy. Nie jest źle, słuchajcie. Ten tusz przez to, że już stygł pod sam koniec, dał mi taki efekt bardziej pogrubionych rzęs, ale ich nie wydłużył. Ale mimo to nie będę kleiła sztucznych rzęs, właśnie dlatego, że ten efekt zrobił się taki pogrubiony, więc nie chciałabym tam mm, doładowywać jeszcze kleju, także wygląda to w miarę spoko. Teraz pomadka i użyję sobie najpierw Matte Lip Ink od mm, Golden Rose, to jest kolor zero dwa, a na to użyję sobie błyszczyku od marki Makeup Revolution we współpracy z serialem Friends i to jest kolor Monika. Także One Dip. To się akurat może udać, dlatego że ta pomadka jest bardzo napigmentowana, także trzymajmy kciuki. Pomadka zastygła, więc troszkę błyszczyku na sam środek. On jest też bardzo mocno napigmentowany. Patrzcie w ogóle, ile się nabrało. Hehehe. <laughs> Więc ja to nawet odłożę. Słuchajcie, odłożę, bo mam za dużo. <laughs> Kochani, to koniec. Makijaż jest gotowy. Wydaje mi się, że poszło mi całkiem dobrze. Chyba najbardziej newralgicznym punktem w całym makijażu były brwi, ale to dlatego, że ja mam swój taki rytuał ich yy, malowania. Mimo wszystko wyszło całkiem fajnie. Ja bym oczywiście dołożyła rozświetlacza i bronzera, ponieważ to jest takie bardzo delikatne wszystko. Natomiast naprawdę efekt końcowy mi się bardzo podoba i jest taki w miarę dopuszczalny. Mogłabym tak wyjść bez problemu do ludzi. Może trochę bym jeszcze pododawała cieni, wiecie, tak doblendowała to wszystko, ale jak na jedno dotknięcie pędzla w cieniu, sztos. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie, czy podołałam wyzwaniu. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawiania kciuków do góry i do subskrybowania kanału drogerii Horex. Ode mnie to na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym. Trzymajcie się, pa pa!